Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie Bad Guy at School. Ze mną jest Szymi.
Witam.
Jesteśmy dzisiaj wściekłym bachorem, który będzie rozpierdzielał wszystko w szkole. To jest naganny uczeń, co zawsze ma problemy i rodzice przyjeżdżają do szkoły.
Można tak powiedzieć, no.
Oczywiście, jeżeli chcecie tego typu odcinki z takich gierek śmiesznych, to zostawcie na początku 5000 łapek w górę. Wbijajcie na mojego Instagrama i Szymiego na rembol.pl. Nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji z dzwoneczkiem. A my zabieramy się za giereczkę. Szymi, jesteś gotowy?
Jak najbardziej.
Będziemy takim bachorem, że normalnie.
Ja zawsze miałem złe zachowanie.
Ja biorę tego gagatka. Mi się ten podoba. Mamy wszystkie itemki. Oj, coś muszę tu poprawić kamerkę, bo coś tu się giba jak. Jesteś już?
Kij baseballowy znalazłem, no.
Chodź na parter.
Jestem przy wejściu. No siema.
Ty, a ty masz też taki gagatek jak ja.
No ja się na sali, chłopie, zrespiłem.
A ja jestem taki grzeczny, nie?
Sportowy świr.
Z twarzy, taki baby face.
No ty jesteś taki, jakby cię bili właśnie.
Aha, no tak, kurde, zaraz ci pokażę, gościu.
<laughs> Pa, pa, pa.
Chodź tu. Dawaj go tu, gdzie to jest?
No już, już, zaczynasz, już.
<laughs> Chodź tu! <laughs> Pokażę wam coś fajnego, czekajcie. Gdzie ten Szymi? Gdzie ty jesteś?
No uciekłem od siebie na B, ładnie, pyk.
<laughs> O ty skurczybyku.
Ja tu trickshoty umiem.
Na początek możemy zrobić rywalizację. Kto pierwszy padnie, dawaj.
Dobra, a dobra.
Jesteś gotowy? A masz wszystkie itemki?
Mam, no.
To idę z drugiej strony, ty zostań tutaj. Szymi, no nie masz szans, co ci mogę powiedzieć? No nie masz szans.
No, no, to ja nie mam szans, człowieku.
Ale nie można...
Nie wiem, co ty mówisz.
Może i tak być, ale nie można się respić, dobra?
Dobra, no.
Okej, jesteś gotowy?
Jak najbardziej.
3, 2, 1, poszło. Okej, dobra, taka taktyka ode mnie. O ty kurde, no nie, nie wierzę.
No, serio?
No.
Na to samo wpadliśmy.
<laughs> No, dobra, zaraz tu coś wymyślimy.
No to pojedynek na dachu chyba.
Gdzie jesteś?
A interesuj się.
<laughs> Poszło! Dobra, mamy go.
<laughs> Jak ja HP już nie mam.
Dojazd, dojazd, dojazd. Okej. Gdzie ty jesteś? Leżysz czy nie leżysz?
No leżę.
Leżysz, dobrze, tak jest.
No dobra, bombami sobie, no ja tu chciałem powalczyć trochę, nie? Na prościznę pójść taką.
Nie, ale wszystko można było używać, czy nie?
No tak, dobrze, ale nie umiesz się bawić, że tak powiem.
To jeszcze raz, gramy jeszcze raz. Aha, tak, już, ja już nie mam bomb jak coś.
No to mam przewagę. <laughs>
Dobra, lecimy jeszcze raz, dawaj. 3, 4.
Dobra.
Okej. Lecisz jetpackiem?
Nie.
Gdzie jesteś w szkole?
Nie powiem ci.
<laughs> Patrz w dół, patrz w dół. Patrz za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, mam lokalizację gagatka, okej, jest okej. Dobra, zrobimy w ten sposób. I mam nadzieję, że tu nie słychać kroków.
Ja swój jetpack słyszałem przed chwilą.
No co ty gadasz?
<laughs> Ale nie wiem, gdzie poleciałeś. No chodź, chodź.
No tutaj kurde. Tylko mnie nie wystrasz gdzieś, pewnie gdzieś jesteś. O, jesteś, dobra, mam cię. No okej, na to się bijemy.
<laughs>
<laughs> No, no.
O nie, ty! Mam go, mam go! Ty, no <laughs> nie, ja nie mogę!
Oj, co tu się dzieje?
Ej, ja pod mapką jestem!
<laughs> Co ty gadasz?
I co jest? No ja pod mapką jestem. No nie mogę, no nie.
<laughs> Ja.
<laughs> I co teraz mam zrobić?
No respawn musisz.
Ty, ja pod mapą biegam! <laughs> No pod mapą sobie biegam.
Gdzie jesteś? A widzisz tekstury u góry?
Widzę, no. <laughs> Nie mogę.
Idź pod fontannę, cię spróbuję podnieść. Znaczy pod tą.
Czekaj. Widzę cię, no. Czekaj, już jestem.
Ej.
Spróbuj, no.
Mogę cię wyciągnąć jakoś stamtąd?
Ej, to nieźle zbugowana gierka. Lecę jetpackiem, czekaj. Może wylecę. Chociaż czekaj.
Ty lata tutaj. Słyszę, jak lata.
Jestem? Jestem, patrz.
O, jesteś. <chuckles>
<laughs> Dobra, to idę tutaj. O, no co jest, no? Nie ma tak.
<laughs>
Czekaj, bo się nie da respić. Dobra.
Oj, oj. Adam Małysz, gdzie lecisz?
A. <laughs> Ej, ale...
Zawsze chciałeś być jak Adam, nie? To pomogłem ci. <chuckles> Ja na lekcję przyszedłem, nie wiem jak ty.
Wiesz co, ja... Nie wiem, co chcę teraz zrobić, ale coś chcę. Dobra, Shimi, chodź tu!
No, zapraszam. Na górze jestem.
Nie kampi tutaj gdzieś. No nie mogę, ty! <laughs> Tak myślałem.
<laughs> <laughs>
Jeszcze zanim ta postać wstanie. Dobra, czekaj, muszę coś wykminić.
No. Ej, no mój to się już trzyma za jaja. Chory jest.
Gdzie jesteś?
O, no tam gdzie nie widzisz mnie.
No nie.
<chuckles>
Ty, przecież w tej grze można się chowanego zabawić. <laughs> Gramy jedną rundę chowanego. Tylko jak skończymy 1 versus 1.
<chuckles>
Dobra, chodź na gołe piąchy na pole. Na pole, na dwór, na pole. No co to ma być? A widziałeś mnie?
<laughs> No.
Ty, bo ja lecę. Ej, padnę, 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 czy nie padnę?
<chuckles>
Co się odbija?
Padniesz na pewno.
Ej, padnę, no nie mogę!
<chuckles> Dawaj respawn i na piąchy się walimy.
Do wody wpadłem, ty jeszcze żyję chyba. Nie, już nie żyję. No to 1-1. Dobra, teraz wszystko rozstrzygnie runda.
Naciosam tu.
Pato.
<chuckles> Nie no.
<laughs> Leci tam.
Nie, co byś wjechał we mnie i bym HP już nie miał.
<laughs> Dobra, dawaj. Mamy kibiców. Dobra, 3, 4.
<chuckles> Bójka szkolna. <chuckles> Zaraz nas nauczyciele będą rozdzielać.
Dobra, pyk, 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 pyk.
<chuckles>
No nie mogę, przegram to. Ej, co jest? Ej, mój nie bije.
No bo se wziąłeś jakiegoś chłopa w okularach.
Ej, dywaj. <laughs> Co tu się dzieje?
<chuckles>
No nie mogę. No przerąbię to. No dawaj,
<chuckles> Ale dostałem strzała. Co jest? <chuckles>
para, papa. Jak nazywa się twoja postać?
Stanley.
Mój to zjeb.
<chuckles>
No bij, no nie ma siły bić nawet. Dobra, przegrałem. Nie dam, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Idź na siłownię.
Dobra, momencik, momencik. Hop, hop. Cyk, cyk.
Hop, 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 cyk, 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 pyk, cyk, pyk, cyk.
Za drzewem. Ty, wygrałem! <laughs> Nie mogę!
Drzewo biłem, a nie w siebie.
Polska górą!
Nie no, chamstwo, chamstwo.
Ej, a byłem na hita. Dobra, gramy chowanego, chodź. A resztę zrobimy misję.
Ale szukamy tylko na terenie szkoły, czy poza szkołą też?
Czekaj. Na terenie szkoły tylko, bo już by było za dużo.
Dobra.
Mam pomysł. Chodź tu.
Jaki?
Stoisz tutaj.
No.
I kto pierwszy dobiegnie do... Widzisz tam za tymi drzwiami trybuny?
No, widzę, no.
No to kto pierwszy tam dobiegnie? 4!
No co mnie zablokowało?
<laughs> Dobra, to jeszcze raz, jeszcze raz.
Dwóch tam. <chuckles>
4! <laughs> I znowu cię przeblokowała?
Może być.
<laughs> Ja nie mogę.
No <laughs>
Ty, co jest? <laughs> Szymi już poleciał! Ho, ho, ho!
i do przodu polecieć, ale do tyłu mnie wywaliło.
Ty, ale da się, jak naciśniesz B. Ty, da się, tak?
No właśnie, mnie do tyłu wywaliło.
Czekaj, czyli biegniesz tak? No, a nie, to i tak jakoś randomowo daje.
No randomowo wywala.
To chcesz szukać pierwszy?
No mogę szukać, właśnie idę
Albo chodź przeczekaj, będziesz kroki słyszał.
<chuckles> No w sumie.
<laughs> Cwaniacko z PKS-u, ty, no, ci da. To ja lecę.
No, tu pacjenta mam, się zajmę nim, <chuckles> do jeziorka go wyniosę czy coś.
<laughs> Dobra, gdzie by się tu schować?
<chuckles>
Tu jest dobra kryjówka, tutaj pod tym. No co?
O ty!
Co ja mówiłem? Nic, pod niczym, kurde, tam.
Po czym, po czym?
<laughs> Pod czym? Dobra, jestem, możesz szukać.
Mogę? Dobra.
Zobaczymy, co to będzie. Pewnie znajdziesz, ale chwilę możesz poszukać.
No co mi tu drzwi blokujesz, masz, pyk, pyk.
Dam taką kamerkę, napiję się wodziany.
Mhm, ta, wodziany, jasne.
No, woda, proszę bardzo, tutaj jest potwierdzenie.
W majówkę wodę pijesz, jeżeli jesteś.
No a co? Przecież to bardzo dobre podejście do życia w ogóle, wiesz.
No tak, sportowo.
Jak ci idzie?
A bardzo dobrze, ja się przeszukuję wszystkie klasy tutaj.
Okej, dobra, super.
Najlepsze jest to, że <chuckles> twojego skina to chyba z 50 osób ma w tej szkole.
<laughs> No ale chyba nikt będzie widać, no jak mnie znajdziesz, to nikt będzie widać.
<chuckles> No będzie.
<laughs> Ale mnie nie znajdziesz.
Pewien? A jesteś u góry czy na dole?
<laughs> Nie powiem, w szkole.
Taki jesteś, dobra.
Powiem ci tak, widziałem cię, jak już biegłeś obok mnie.
No co? Taki jest, a widzę cię.
Co?
<chuckles> Siema.
No i po co się odzywałem? Po co się odzywałem?
Ale nie, zobaczyłem twoje nogi, jak tu biegłem.
A, widać, nie? No dobra.
No widać nogi.
Ale kryjówka dobra, nie?
Fajne, no. Sprytnie, sprytnie, nie powiem.
Dobra, teraz ja idę szukać i resztę robimy misję. Pamiętajcie, że jak chcecie tego typu śmieszne gierki solo albo z kimś, to zostawcie 5000 łapek w górę i wtedy będziemy cisnąć z takim kontencikiem. W ogóle ciężko mi się nagrywa, bo dawno nie nagrywałem. Muszę się
Dobra, schowałem się, możesz szukać.
troszeczkę przyzwyczaić. Już?
No.
Dobra, szukam. Czy tak z buta na terenie szkoły, tak.
Na terenie szkoły, tak? Dobrze.
A, czyli pewnie gdzieś żeś wszedł jakiś zakącik na pograniczu.
Nie.
Tu nie ma. Nie ma Szymiego. Dobra. Ale w środku jesteś?
Jak? Bardzo możliwe.
Czyli tak.
Dotykam szkoły na pewno.
Możesz być na dachu. Nie no, na dachu byś się nie schował, bo tam nie ma gdzie.
No.
Dobra, dobra, szukam, szukam.
Taki cwany jesteś. <chuckles> Nie ma gdzie.
Dotykasz szkoły. No dobra, pewnie żeś się skitrał gdzieś nie wiadomo gdzie i będę szukał 15 minut.
Nie no, tyle bym ci nie dał nawet. <chuckles> Na górze.
<laughs> Na dole czy na górze? Okej, to już mi dużo dało. Już lecę, już widzę cię.
Mhm, czuję już twój oddech na karku.
Uciekaj.
No gdzie żeś ty poszedł? Gdzie żeś ty się schował w ogóle?
No słuchaj.
Czekaj.
Ładne widoki mam. Nie jest źle.
<laughs> Czyli przez okno pewnie patrzysz.
<laughs>
Nie no, nie przez okno. Musisz być na dachu. Tu cię nie było, dobra. Jakbyś się pod schodami schował znowu? Nie no, tak byś nie zrobił raczej.
No oczywiście, że nie.
<laughs> Parapapa, parapapa, parapapa. Co ty żeś za kryjówkę znalazł?
No sprytną taką, na jaką gdybyś nie wpadł. <chuckles>
Okej, czyli jestem gorszy, tak? Dzięki.
Nie no, tego nie powiedziałem.
<laughs> Dobra, musisz być na roof. Nie macie na roof?
Nie mamy.
Jesteś na roof. <laughs> Dobra, dzień dobry, witam serdecznie.
<laughs>
O ty, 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 ty.
Sprytnie, co?
Paparapa. No nie, no już nie mam HP. No nie, dobra, żartowałem, żartowałem.
No co, już, już, już?
Take to easy.
No.
<laughs>
No co, jeszcze się sapiesz? <chuckles> Dobra. Pa, pa, pyk, pyk, unik, pyk. No, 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 już, już.
Dawaj, złapiemy się na 3, 4.
Dobra.
4. Dobra, mamy. <laughs>
O, musimy się złapać, ale nie puszczamy.
4.
<laughs>
<laughs> No nie mogę. Nie ma to jak z bratem, nie? Lecimy samolotem.
<laughs> Elon Musk wydaje miliardy na rakiety jakieś amyzała.
Dobra, dawaj.
<chuckles> My z rakiety lecimy.
No, my lecimy.
Ej, coraz wyżej jesteśmy.
Patrz jak to wygląda w ogóle.
<chuckles> No my biegniemy w górę.
<laughs> Dobra, dawaj, naciskamy na 3, 4. 3, 4. O kurde, ty!
Wow. <chuckles>
Ja lecę... O, dobra, już nie doleciałem nigdzie.
No ja spadam na dół. I uderzyłem w coś w locie.
Poza mapkę.
Ej, na teksturach jestem, na górze.
Czekaj. Co ty gadasz? O kurde.
Jestem na niebie. Chłopie, patrz, screena ci wyślę, nie?
No nie mogę. I tak sobie stoisz, o?
No biegam sobie tu normalnie.
<laughs> To niezła giereczka. Co jest grane? <laughs>
Wow.
Ty, ale oni stoją twardo.
O, policja.
Policja! Ty, no to możemy się z nimi rozprawić. Dobra.
Ja to bym radiolkę im zabrał.
Czekaj. Mogę go ogłuszyć, chodź. Weźmiemy radiolkę. Radiolkę, przepraszam. No co, pa.
Ale wściekły jest.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, bo mnie też trafiłeś. <laughs> Za to.
<laughs> Czekaj, to ja wezmę radiolkę, weź wózek, weź wózek.
<chuckles>
Patrz. <laughs> Co się mu padło, nie?
<chuckles> Lecę.
<laughs> Ej, ty dasz rady wsiąść do radiolki?
Nie chyba, tylko jedna osoba chyba może.
Czekaj, przejadę go. Spróbuj wsiąść.
<laughs> Wywaliło wózek.
Gdzie? No, no, no.
Nie da się.
Nie da się, to czekaj, przejadę go. Patrz, on stoi, zbugował się. Chodź tu! Ty, potrąciłem go i nie rozwaliłem go za pierwszym razem. A teraz go rozwalę.
Ale leci z nim.
<laughs> Padł, padł.
Ej, w ogóle jak byłem na niebie, tam na screenie widać taką rakietę chyba. Ja bym jej poszukał.
Tak?
Jest jakaś rakieta tutaj. O, widzę ją. No ja bym zobaczył, czy da się coś z nią zrobić.
Aha, no też widzę. Mhm.
Co za rakieta?
Co to za rakietą, ty? Jakby się dało tym latać? Albo odlecieć gdzieś? Na drugi świat? To by było coś. Nie da się.
Ja ją rękę wyciągnę.
Resetujemy szybko giereczkę. To ja wezmę tego łysego ziomeczka. Ty weź niebieską postać. Kurde, nie potrafię mówić! Dobra, ja jestem starszy. Chcesz już?
To nie znaczy, że mądrzejszy.
<laughs> O jest, teraz są misje.
Ale plecak mam.
Teacher.
Mam tą nauczycielkę podświetloną.
Ty, ona mnie goni, halo. Przecież ja jestem stary, ja też jestem nauczyciel. Co ty żeś zrobił? Da się tak?
Gdzieś ją muszę <laughs> zanieść chyba.
Aha, ty, ja ci mam to odebrać. Ja ci nie mogę dać. No chodź tu, czekaj, ja cię to zaraz...
Zostaw mnie. No czemu ja kucam?
Dobra, zaraz cię mam, a ty gagatku, ty czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Plecy!
No za jaki ty cwany.
<laughs> Ale nie ma...
<laughs>
Czekaj. No sznurek, bro!
Żonę ci kradnę. <laughs> Nie, żenisz się.
No nie mogę trafić!
<laughs> Pyk, pyk.
Gdzie ty? A ty wiesz, gdzie z nią w ogóle lecieć?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, mam.
A ja wiem, co muszę zrobić. Puść mnie.
No ale ty mi kradniesz nauczycielkę.
Ej. Ej, nie mogę jej puścić. Jak ja ją puścić?
<laughs> Nie wiem, ja ci próbuję ją wziąć, ale... No bo my teraz mamy rywalizację.
Ja ją z łuku muszę zaatakować. O!
<laughs>
Ej, puść mnie, puść mnie.
A to wygląda, patrz. Ty, portki mi zdjąłeś?
No zostaw tą panią.
<laughs> A bo ja ją też muszę gdzieś zanieść.
Zostaw mi ją, ja muszę ją z łuku.
Nie, nie dam ci, nie dam ci, ja też muszę w nią uderzyć.
Ja z łuku <laughs> muszę w nią trafić.
<laughs> Czekaj, mam to, czy nie mam tego? Nie, wygrałem, wygrałem, wygrałem.
Dobra. No nie no, jaki scam.
<laughs> Nie mogę.